No witam, witam w drugim odcinku. Dzisiaj...
Slash to jest zostań w domu.
Jeszcze raz witam, witam w drugim odcinku. Dzisiaj będziemy próbowali rysować jak Leonardo da Vinci. Właśnie może zacznijmy od razu od jego portretu, tak z grubej rury. I malujemy tego starca. Mamy tak, żółtą podkładkę, duży, dużą, no i oczywiście usta jeszcze. W środku trochę czarnego, żeby trochę lepiej na nas patrzył. No i ładne. I jest Da Vinci jako pier pierwszy obraz. No nie jest to idealne, ale podobny, nie? Podobny, no. Wstawiamy od razu tu. Chodź tu do mnie. Da Vinci, Leonardo da Vinci weźmiemy, nazwiemy. Autoportret. Zapiszemy go sobie. Czekamy, czekamy, co dalej. Już nie malujemy na razie, tylko zaraz. O, już, już Benjamin chce kupić. Podbijemy go trochę. sto dziewięć. No niech kupuje, no pierwszy obraz Da Vinciego. No kupuj, kupuj, egzekutuj, egzekutuj. No, zawiesił się, program się zawiesił. Chyba kupił, chyba kupił to. Tak, sto dziewięć, dobra. Może taką maszynę zróbmy. Widać to? Powinno być widać. W poziomie, czyli prze-, przestawimy trochę tu na poziom. I jak ta maszyna wygląda? No zacznijmy od takiego brązowego. Tu ma jedno kółko. Maszyna latająca Leonarda. To, ale żeby latało, to dałem może troszkę skrzydeł jakichś takich. O, z jednej strony, z drugiej. To jest i jakiś ogień, ogień tu, tu będą płomienie, coś się tu dzieje, taki wirnik większy, tu taki trzpień, taki stalowy, taki niebieskawy, o, żeby on prześwietlał przez całe. Te kółka wszystkie robimy na czarno trochę, pyk, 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 no i dobra. Maszyna latająca, maszyna latająca. Za dużo będzie pewnie różowego, zaraz będą pierdzielić. Co to, Mona Lisa chyba? Czy co to, kuźwa? Chyba tak. Narysujmy tak. To będzie w pionie. Zrób, zróbmy jakiś podkład zielonkawy na przykład. Wybierz kolory, wybór kolorów jest zbyt radykalny. George mówi. A może jedną część na zielono. Wybór kolorów jest zbyt radykalny. Steve też to samo mówi. Tu w środku jest brązowe troszkę i sama twarz jest, o, widać taka w kolorze takim cielistym. Sint, robisz malarstwo stare, ale nie robisz sztuki. Ona ten sam tekst ciągle powtarza. No dobra, no w każdym razie malujemy dalej. Tu są takie drzewa po lewej stronie. No i dobra. Tu trochę czarnego. Musi być troszkę obrys twarzy. I teraz mamy już to. I teraz będziemy malowali samą twarz czarnym kolorem.
O, i już prawie nasza Madonna. Czymy zaraz. Czarnym kolorem dodamy środek tych oczu. Pyks, pyks, ale te same oczy dodamy troszkę niebieskie. Usta trochę z kolei czerwone zaznaczymy. O, pyks. I nos trochę też powiększymy, no bo trochę słabo widać było go. Trochę przesadziłem, ale dobra, niech będzie. Brwi trochę mniejszy, mniejszy ten. O, i już jest. No i co? No taka sama. Zaznaczamy i na sprzedaż ją. Jak ona się tam nazywa? Gioconda chyba, czy coś, nie wiem. Konda. Gioconda. No i mamy dwa Da Vinciego obrazki, jeden wehikuł. Nikt nie chce wehikułu kupić i no zobaczymy ta twarz tej Giocondy naszej wspaniałej, czy złe kolory, już, już tu Steve mówi złe kolory, nic z tego nie będzie. Sinti, w ogóle robisz malarstwo stare, ale nie robisz sztuki. No nie wiem, załamał mnie ten Leonardo da Vinci, nie chcę kupować w ogóle go. Nie? I ostatnia, ostatnia próba, trzy obrazy tu robię, więcej pierdziele nie robię z niego. Słabo się sprzedaje Da Vinci. To kiedyś były nie te czasy, kiedyś na dawne czasy to pewnie się sprzedawał. No, złe malarstwo, nie robisz sztuki. No co ja mogę powiedzieć? No co? Zapiszemy Giocondę nawet, ale ja nie wiem, no. Jeszcze, jeszcze coś jednego może. Dobra, o, może, może po prostu, nie wiem, no. Może, co sądzicie o tym? Nie. No albo, albo może coś z ostatniej wieczerzy może, o. Chociaż to nie wiem, czy to dobry pomysł, chyba nie bardzo. Może, może po prostu rękę narysujmy, jego rękę jakąś. O, taki szkic ręki. Tu mamy y, początek ręki, tu palce, kciuk, tu mięsień i koniec. To jest studium ręki. No i takie studium ręki. To będzie studium ręki. Studium ręki. Ręki. Okej, ręki. Okej, dobra, zobaczmy, jaka kasa jest na koniec tego. pięćset dwadzieścia trzy. No dobrze, czyli ma, jesteśmy na plusie, ale no czekamy, może ten obraz się jeszcze sprzeda i będziemy kończyć. Wybór kolorowy zbyt radykalny. No nie chcę tam tego kupować. Zaraz go skasuję i tyle się skończy na tym. Będą mnie denerwować. Coś jeszcze malujemy? No nie, czekamy jeszcze chwilę. Stój tu. Patrz, jakie ładny obraz. Gdzie tu idziesz? Zostawię mu drogę.
O. Po prostu gówno, no po prostu gówno. O, ale tu już chce Steve nam kupić. Podbijemy go trochę. sto dziewięćdziesiąt. Studium ręki, jeszcze. sto trzydzieści siedem, spadło. Jeszcze podbijamy, jeszcze spadło. Już więcej nie możemy. Dobra, sprzedamy mu studium ręki. Też taki piękny obraz, ale i, ko i koniec. Nie, już nie robię z tym Da Vinci, bo już słabo się sprzedaje ogólnie. No dobra, to, to tyle, narka.